Siema widzowie, witamy w drugim odcinku z FC24.
Ma, witamy. I będziemy grać Dominikiem Juniorem.
Dzisiaj będziemy grać Dominikiem Juniorem, czyli drugą karierę, czyli Dominika, czyli prowadzącego kanału. Overall 71, chłop zwykły, normalny.
No. Gramy w...
Klub jaki? Aston Villa?
Tak, Aston Villa.
Klub Aston Villa. No. O.
Liga. To jest...
Nie, nieważne.
Dobra, dalej. U siebie liga.
Taki czarny murzyn, wiecie. Na koniec odcinka będzie niespodzianka.
Pokażemy twarze.
No, niespodzianka taka. Znaczy, ja pokażę połowę na razie.
Ja całą, a ja całą.
Ty, on całą, on całą.
Dobra, gramy jako cała drużyna.
No. Z kim grasz mecza?
O pani, nie pamiętam. Nie widziałem, nie zobaczyłem właśnie.
No, trudno.
Ale
Przepraszamy troszkę za kamerkę. Ale no trudno.
trudno się ustawia. Czasami. Liga z Evertonem.
A, to tak jak ja grałem.
Dobra.
Bo ja już miałem 3 kariery.
No.
Dwie. No i teraz mam drugą. Ten ma już którą ma.
No ty.
Ty masz trzecią, nie? Karierę.
No.
Ogólnie to nasz kolega Kasper jest na wakacjach, ale ten Kasper, wiecie, ten, który nagrywaliśmy z Farminga, a nie ten, który był w pierwszym odcinku z FC24.
No. No.
Bo to był nasz inny kolega Kasper.
Tradycyjne!
Masakra.
Co to było?
Ej, gramy do pierwszej połowy i symulujemy, nie?
No. I tak dwa mecze się za... Co?
Nie dwa, bo ja idę o 19.
A no tak, to...
Znaczy, kurde, nie o 19, o 20.
Nie!
Nieważne, widzowie. Napiszcie w kom, czy lubicie ten...
BUM! Uhu!
Ole peta!
To za pola karnego! Co to było?
Napiszcie w komentarzu, czy lubicie Aston Villa, bo ja tak średnio.
No.
Znaczy, to jest nie aż taki znany klub.
Ale ja...
Znane kluby to jest, nie wiem, taki Manchester City, United, Barcelona, Real.
O panie, ej, bo mnie... O kurczaczki.
Takie najbardziej znane kluby, nie?
Gdzie? I gdzie? Gdzie? Gdzie to podajesz, kolego? Dobra. Adysz. Jak tak macie faulować, to nie gram. Bo za bardzo faulują. Adysz. Bramkarz mnie dwa razy sfaulował.
To nie był faul. Po prostu ci wziął piłkę spod nóg. Z balonka.
A, chorągiewka w górze. Jeszcze niech mi powie.
Ocena 7,1. Widzowie.
1-0.
Dobra. Dobrze, jaka zmyła.
Musisz sobie kupić nową kamerkę do nagrywania.
No, a dysz.
Bo na telefonie nagrywać to jest takie trochę lipa.
Nie! No.
Widać, że ma ten, że ma zeza.
<laughs> Widać! Widać!
Kevin De Bruyne.
Adysz, Kevin De Bruyne mi tu zaraz odbierze piłkę. Gra lepiej niż ja.
Jaki Kevin De Bruyne?
De Bruyne.
Kevin De Bruyne z Manchesterze City.
Właśnie wiem! I bum!
Jeszcze tu Haaland Jeszcze tu Pudzian przyjdzie i chłopie dostanie sędzia.
Ale ładne okienko. <laughs>
Mariusz Pudzianowski, pozdrawiamy.
Doski. Ładnie. Dobra. Tak się to... No.
Kto zna Mariusza Pudzianowskiego, jest Sigmą.
Uuu, ale peta! Chłopie.
Kto widział kiedyś na oczy Mariusza Pudzianowskiego, jest Sigmą, nie?
No.
Mariusz Pudzianowski, mistrz świata, prawie najlepszy.
Ty, tak się bawimy? No dobra.
Beta.
<laughs> Ładnie.
Okienko.
Nie, bramka.
Ale...
Normalna. Od poprzeczki.
Hat-tricka strzeliłeś?
No. Dominik Junior cały czas strzela.
Zmień sobie skina, bo wygląda dziwnie.
Wiem, muszę zmienić ten kolor tego twarzy.
I włosy.
No, włosy przydały.
Bo ma szopy jakieś takie dziwne.
O! Nie, Adysz!
Gdyż kurczę. Nie wiem, czy ja coś pokazywać twarz, czy nie?
Kolejny raz. To już twoja decyzja. Ja.
Dobra, pokażę.
No. I później w jakimś filmie jak Kacper będzie.
No i teraz będziemy nagrywać z twarzą może. Będziemy nagrywać se tak w shortsach twarz. Znaczy na filmach nie będzie raczej twarzy, bo przecież nagrywamy na telefonie i nie mamy jak jeszcze dodać twarzy.
Na razie. No, ale jak kupimy na przykład kamerę, to...
A w przyszłości na razie.
<laughs> A to było...
To już będzie żółta albo czerwona.
Nie, żółta. Już się boję, jak będzie czerwona z testem.
Ale to nie twoje.
Nie! Dostałem czerwoną!
Ale to nie twoja.
Dla mnie.
Nie, nie dla ciebie. To dla typa.
Dla mnie czerwoną.
Nie, widzisz?
Dla mnie.
Ale nie dla twojego zawodnika.
Ale nie dla Dominika Juniora i to się liczy. Panie.
To nie nasza wina, nie?
To nie moja wina. Wcale. Wcale to nie...
I lecisz z driblingiem. Wiesz, jak się drybluje?
Ej, to już, to będzie... Do sędziowskiego notesu. Jak to powiedział?
Sędzia Sigma.
Sędzia... Jak to powiedział? Jak to sędzia Sigma powiedział?
Trafi do sędzia.
Boom! Uhu! Ale jak to nie weszło?
Ej, myślałem, że to weszło.
Pickford! Pickford u nich na budzie stoi. No to...
Pikachu!
<laughs> No. Pika! I'm Pikachu! Pikachu, Pikachu! O panie.
Co?
Ej, patrz! <laughs> Ej, myślę, że on leci na ciebie ci tak.
Ja też.
W nos.
Nie! Nie, łap to!
Ej!
Martinez!
Ej, wiecie, że ja kiedyś miałem FIFA 20, nie?
Nie strasz mnie!
Znaczy nie wiecie, ja kiedyś miałem FIFA 20 i strzelałem z
Ale teraz już wiecie. Jo, ale, jak on to robi?
połowy przeciwnika. Strzelałem z połowy przeciwnika, tak dla zabawy, bo mi się nie chciało już grać. I strzeliłem gola. Z połowy przeciwnika.
Dobrze.
Znacie Ronaldo Nazario, nie? Ronaldo Nazario to chyba strzelił albo... No, chyba Ronaldo Nazario, bo nie pamiętam, to było już dawno, a mi się myli Ronaldo Nazario, nie?
Dobra.
Z tym, jak strzela.
O ty. O ty.
Dobra, już nie będę mówił, bo normalnie, bo pląta mi się język.
Bo mi się wszystko pląta. Pum! O, dobrze, ładnie poszło. Za dużo tych driblingów.
Jak Kacper przyjedzie, to nagrywamy z nim odcinek F.
Przyjedzie z wakacji, to i pokażę twarz.
Nie wiadomo, czy będzie chciał.
No, właśnie. Tego jeszcze nie wiadomo.
A jak nie, a on z nami dalej nagrywa?
Pickford. No.
Tak?
No.
Mówił, że nie.
Ale ładnie to poszło.
Dobra, symuluj już, bo się nie opłaca.
Nie no. Chcę do pierwszej połowy.
Patrz, jest 5-0, chłopie.
No i chcę zrobić podwójnego hat-tricka.
Nie opłaca ci się. A strzeliłeś nim wszystkie gole?
No. Wszystkie gole poszły tym. Aj! Ładnie szło!
Obok. Obok.
Tylko że mnie przy...
No to rób tego podwójnego hat-tricka i robisz ten.
No. I pomijamy.
I mijamy.
I sprawdzimy, kto nas będzie chciał ogólnie też.
Robimy ten. Nikt pewnie. A kto cię chce?
Pewnie nikt, ale...
Real, nie?
Nie wiem. Nie, bo to jest ta nowa kariera.
Tak. No to Real cię chce.
A bo nie wiem nawet.
Chcecie Real? Kto cię jeszcze chce?
Co? Co to było?
Ślizgiem.
Ty! Ty, tak się bawimy? O ty. Nie, dobra. <laughs> Takiego strzału to jeszcze nie widziałem.
On strzelał tata jak moja pierwsza kariera. W mojej pierwszej karierze prawie gówno mnie chciało, czyli Prenis.
Tak, no? Ej. No.
Nikt mnie prawie nie chciał.
Aj!
Nikt z dobrych klubów mnie nie chciał. Teraz moja kariera, czyli Giordano, czyli Maxos Giordanos.
Chodź tu. <laughs> Jest! Zaliczyli mi. Dobra. I teraz gramy na czas do tej pierwszej, tą kończymy tą pierwszą.
No.
Robimy takie coś. Pum. Nie wiem.
A, jeszcze się strzelimy golka.
Jak to... <laughs>
Ej, by było okno.
By było okno! Ale ładnie to szło.
Ja właśnie z tej kreski strzelałem, nie?
O kurde.
Tu, gdzie są...
Kurczaczki.
Adysz. Tak się... O ty, nie, dobra, lecę. Ja wiesz, jak dolecę tak i tak. Tak czy siak.
Ej, ale ja dawno nie widziałem Kacpra.
Dobra, koniec. No, też.
Ile tydzień już? Tak.
No. Dobra, dobra. Pomijamy.
Lecimy. A ile było? Aha, symuluj do końca.
6, 0. Ile? Czyli nikt nie strzelił z drużyny. Dobra, no to my gramy.
Następnego gramy czy nie? Nie, raczej.
Nie. Sprawdź.
Agent.
Agent. I kto co mnie chce? Twoja droga? Nie ma nic. Rekomendacje. Arsenal i AC Milan. Ej, Arsenal mnie nie chciał.
Arsenal. Arsenala bierz.
Biorę. Co, i działania jest? Nie. Tu będzie pewnie nie.
Działania nie kupuj, nic nie opłaca ci się.
Powiadomienia sprawdzam.
No, tak jak zawsze.
Dobra.
No to przechodzimy do najlepszej części.
Czego ci? Kto pierwszy? Ja czy ty?
Czekaj, trzeba wyciągnąć ze statywu.
Daj.
I czekajcie, kto pierwszy ty?
I kto pierwszy? Dobra.
Robisz to. Gdzie to się robiło?
Nie. Ej.
Aha, bo dobra. Dobra, to wam pokażemy na szorcie.
My w szorcie. No, nara.
Nara, do zobaczenia.